Wszystkich, których się da.
<laughs> O nie!
O, ty mordzie, no.
O nie! O! Graj.
Dobra, face to face.
Ukraińcu.
Graj.
Szkoda, że mi auta nie wybrało innego.
Aura!
Ej, Aura, ale nie musisz pieścić w 30 sekundach.
Uspokój.
O, dzięki, pozdro.
No.
Już powiedziałem, ja będę musiał to wycinać, zapomnę na 1,000,000%.
No dokładnie, +1, +1.
1,000,000% zapomnę.
Aura nie wie, kiedy przestać mówić rzeczy.
Tak, jak licznik w prawym dolnym rogu wybije 30 sekund, rzecz jasna, nie minut, ani godzin, to wtedy...
To wtedy przestajesz mówić.
<laughs> To wtedy przestajesz mówić. Bo...
Dobra, widać kto GTO jedzie, a kto nie jedzie GTO.
No właśnie, no.
No nie wiem, no. Safety carem jadę, no.
<laughs> A, bo Hogaty to... <laughs> Ale nie, wolniej, wolniej. <laughs> Wolniej.
Który tam guzik kliknę?
No pewnie tak, próbuję,
Magiczny.
Ale ja...
nie?
Ale tu są fale!
To jest moje, ja to ostatnio wykminiłem, tak?
Tak, tak, tak.
<laughs>
No jak mapa pozwoli, to tak
A, dobra.
Ale
<laughs> Wiem, o co
zrobię.
tu chyba nie wrócisz, stary.
chodzi.
No zobaczymy.
Nie, jak fala go wybije wystarczająco do góry, to wróci na spokojnie.
Ty, co to jest za samo...
Albo pod po prostu.
Co to?
To jest trofi bez tego, bez dupy.
To jest.
To jest to?
Hello, widzisz, Jabol? Tak się hunci.
Trofi bez dupy.
Widzisz? Tak się...
Trofi bez dupy.
Ohoho! Ale chłopa wypierdo...
A nie macie dupy?
O nie!
Na trofi?
Nie. <laughs> O Jezus, ja też.
O nie, ale mnie pociągło.
Lekko wykrzaczyło.
Ale to hogaty...
Ty, ale ja już zwolniłem, co najśmieszniejsze, nie?
Pociągu cię.
Nie, nie, Jabol, Jabol. No.
Ja tak zwolniłem i
Ominąłem, ominąłem.
Jakby mogłem, ale nie chciałem, Jabol.
to dalej tak było?
Doceń to.
Nadupcać!
O, fala mnie spowolniła.
Dzięki, dzięki.
Nie ma za co.
Nadupcać!
Ja no nie zdążę tutaj tego.
Ale mi fala
Oj!
Jajit!
sprychnęła, Jezu.
To powiem tak, diabeł będziesz mógł bić ładnie teraz.
A, pamiętaj, Jabol, co zrobiłem przed momentem.
No.
Pamiętam, pamiętam.
<laughs>
Nie no, Kuba.
O nie!
Rozjazd!
Nie!
No to ciekawe się zrobi.
Kamy!
No i ja cię przepuściłem!
Nie, jak?
Kamy!
Ty, ziomek! Jakby
Let's go!
Paruwo. Hogaty już dawno dalej jedzie, a ten...
ja już nie mam! I Hogaty już daleko jedzie, to daj mi pchasz, ziomek!
Let's go!
To.
Let's go!
Za takie rzeczy się płaci!
<laughs> O!
<laughs>
Za co dokładnie, Shepard?
Za dupę.
Się płaci? Okej.
Mhm.
To już wszystko jasne.
Wszystko wiesz? Wspaniale.
Jasne. Ten jak tam do tyłu pojechał daleko.
Dobra, SUV. No to chwilę poczekamy, zanim przyjadą
Mhm, mhm.
Proszę wywalić pierwszego, proszę wypierdolić temu pierwszemu.
wszyscy.
O nie, no dół był.
Spoko, pierwszy był Aura właśnie, teraz przez chwilę.
Nie.
Puść, puść, puść. Kuba.
Nie, cały czas ty pierwszy byłeś.
Teraz już nie jest.
Dawaj, bierz tego pęda bambusa!
No nie no. O Jezu!
O, Aura.
Nie no, chłopaki, tak się nie robi!
Tak się sadził, tak się sadził.
Ale przecież nic, tu nic nie mogliśmy na to zrobić.
Tak się sadził.
Nic, absolutnie ani jednej rzeczy nie mogliśmy na to
O, Kuba.pl
Tak,
zrobić.
pierwszy!
tak.
Nic. Nic, po prostu jechaliśmy dalej, cię wysrało tak.
Let's go! Kuba.pl!
No, dostanę przestrzał.
O kurcze, pieczone.
Kurde.
O!
Ja!
Rykoszetem dostaliśmy.
Ziomeczku!
Dobra.
Nie.
Gdzie we mnie wjeżdża?
No to...
Let's go.
Ale Jabol kimś dostał w ogóle, jakby
Chodź, Shepard. Chodź, Shepard.pl, jak najszybciej. Zmieniamy te samochody i walimy na łeb.
pierdzielił.
Zaraz jedź, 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 jedź.
Jedzie tam coś za nami, kurde bela.
Daleko są, daleko są! Jakieś dobre, bo ja...
I dawajcie. Ale wy nie macie życia, panowie.
Ho, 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 ho.
Wy nie macie życia.
Czekaj.
Wy nie wiecie.
Chłopaki, moja trzeci jest!
Proszę o pakt przyjemności, ja chcę pakt przyjemności.
Nie!
O
Nie!
Ale zostaw no.
kurczę, pieczone. Wiesz, Shepard, jak to w drugą stronę będzie wyglądało
Wiem.
Ale tak, czwarty.
zaraz.
Nie będzie, bo ja tam nie dojadę, no.
Zdajesz sobie sprawę, nie?
Ale ja u Bojabola mam przysługę.
Aha, nie mam koła!
Nie.
Super!
Jezus.
A, ty masz przysługę, więc przejedziesz, okej.
Nie mam przysługę.
Dobrze, u Aury nie masz przysługi.
No. Dobrze, mamy rampy. I nie jestem
<laughs>
Nie no.
pierwszy.
Fajnie to.
O,
Kuba.
Jabol koła nie ma.
dosyć zabawne.
A czemu pierwszego
O kurde.
Jedź, Jabol!
puściłeś? Halo, Kuba.pl.
Bo zauważyłem rampę.
Jezus Maria! Już myślałem, że ty mnie pchasz tym.
No to co?
Jeże. Dobra, pchamy aurę.
Nie podoba mi się to.
Rozpędź Szweda! Akcja rozpędź Szweda.
Rozpędź Szweda.
Dawaj, dawaj, pode mnie, pode mnie, dawaj! Kuba! No byś mi ich wywalił, no.
O, ta się... Nie strącił pierwszego niestety.
Żyję! To prawda, ale tam
Pierwszy
Aj.
spójrz oku.
niestrącony.
Możemy na tym nie błagam.
Jabol, co ty robisz?
Przecież to gówno jest takie...
O, widlak. To możesz poczekać, to
Jabol, ty jesteś
Dobra, jestem na buggy rampie.
wszyscy przyjadą widlakiem.
przytomny, czy co?
O matko.
Nie wiem, Jabol jest jakiś nieprzytomny.
Okej,
O ma.
To!
on... Dobrze, dobrze, dobrze
To próbuję pierwszego, co ty
Dlaczego ty we mnie? Ale
pchasz gościa.
chcesz?
nie, bo on na mnie wjeżdżał, gdzie ja byłem czwarty. Jestem czwarty.
Byłem czwarty.
On we mnie się wdupiał czarnobagiem.
O kurcze, pieczone.
No dobra, no co mam zrobić, no.
Dobra.
No.
<laughs> Chwilę nam zajmie tutaj rozruch.
Aha. Jezus, jak może te widlaki? Przecież to jest takie gówno pierdolone. Kurwa, nie rozumiem.
Właśnie o to chodzi, żeś tym jechał. No dobra.
Jabol, musisz się teraz w nich wdupić.
Wow, bo wszyscy jadą.
Fajnie się stoi, chłopaki.
Tak, czekamy. Tym nikt tym nie przejedzie po prostu.
A.
Aha.
Aha. No cóż, coś mam powiedzieć, ja dostałem tak samo.
Aha.
No jedź ta tam, <laughs> co mam powiedzieć, no. Aura pierwszy, schuncić go.
No, jedzie Aura. Aura, wjedź tam w nich.
<laughs> Jadę.
Okej, wjadę. Okej, wszyscy stoją, czekają na chłopa.
Jakby ci powiedział, nie wiem, żebyś sobie, nie wiem, zapierdolił laczka w mordę, to też byś tak zrobił?
Ja tylko chcę powiedzieć tak, że jakbyśmy pojechali w czwórkę, to Jabłonka nigdy by tego nie przejechał. Jakbyśmy zablokowali tę drogę w czterech.
No ale...
Ale posłuchał Aurowskiego, także okej.
Jeszcze szwedzki.
Ja nie wiem, on ja...
<laughs> Musisz w nich wjechać. Okej.
Tak, musisz w nich wjechać, dobra. Wszyscy stoją, w ogóle czekają najlepsze, nie?
Jabol. Wypierdol się.
Czekają, bang, bang, bang.
Ciekawe, dlaczego czekali ludzie. Jakby...
Ciekawe.
Ale ty szybki jesteś, Hogaty, ja ci dupia.
No, na pędziku
Szybko. O
No.
takim od ciebie, chłopie.
nie, blista kan.
Na twoim pędzie to się mogę rozpędzać, nie?
Blista na GTR-a, no.
Dobra, blista tam jedzie, glizda jakaś z przodu.
Dawaj, dawaj.
Weź ją, Kuba.pl, na dupc!
Jestem
Tu Jabol!
Ale...
Nawet.
Jabol w końcu coś
Nice,
Kadło.
dobrego zrobił, no.
Jabol!
Przydał się w końcu, pożyteczny jest.
Jabol!
Dobra, jechanka.
Jabłola tam teraz.
<laughs> Nie, on płynie normalnie,
No nie, no dobra.
Płynę!
ty!
No tak, no przecież możesz, nie? Ale jest pierwszy, więc jakby nie można chuncić tych, co jadą normalnie.
Płynę!
Aura, kurwa mać, ile razy ja to muszę powtórzyć, że jesteś jakiś pierdolnięty, kurwa!
No.
Podbiło mnie, no!
O, podbiło go!
Nie, ale przecież jechałeś w gościa, który, kurwa, on nie był pierwszy!
Ale mnie podbiło, no!
Podbiło go!
Ja skręcałem i mnie podbiło.
Podbiło go!
Podbij se, kurwa, podkowy w mózgu, debilu, bo jakby tam średnio, kurwa.
Podbiło go, no! <laughs> Podbiło go!
Jesteś jakiś nienormalny, no przecież powiedziałem to dosłownie w tej sekundzie i dostałem przestrzał.
O! Dawaj!
Ja i osoba, która była druga.
Lecimy, lecimy, lecimy!
No jesteś, kurwa... Ja dupia.
Let's go!
<laughs>
Go!
Chcę tylko powiedzieć, że mam fantoma.
O kurcze
Ty nic nie masz do powiedzenia.
O nie.
Aha! Będzie młyn.
A, to fajnie by było, żebym sobie przejechał generalnie.
Młyn, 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 młyn. Nie! To we mnie...
No kurwa, jechałem prawą stroną, którą miałem jechać, debilu!
Ale ja zakręcałem tu! Ja byłem na zakręcie, no!
Ja jebie.
Ty. O fuck, ty, wywaliło mnie.
Widzisz?
<laughs> Nie,
No!
Puściłem w ostatnim
nie mogę, no nie mogę!
Mówię,
momencie.
Nie mogę!
mówię, tutaj
Nie mogę!
W ostatnim momencie cię
wywala!
Jabol ziomal,
puściłem, Aura.
Mówię, że tutaj wywala.
jabol ziomal, jakby...
Co?
O, on pierwszy jechał.
No tak, mi właśnie mnie wypierdolił, jakby...
No, ale on jechał pierwszy.
To ja?
Ale Shepard ostatni.
Ale Jabol jechał pierwszy.
Aha, znaczy, dobra no.
Ja ciągle
Dobra, no to niech się jedzie.
Przecież ty,
prawym jechałem, prawą
Nie.
Aura, też wywalałeś czwartego Jabola, jak jechałeś
stroną.
No dobrze,
Nie, no co ty.
pierwszy wcześniej na
Ja?
natomiast...
Nigdy w życiu.
face to face.
Ale ja cię waliłem?
Nie no dobrze, nie no dobrze, dobrze, no miałem prawo. Natomiast nie zmienia faktu, że kurwa, bym tu przyjechał wcześniej.
Jechałem ciągle prawą stroną, nawet się nie dotknąłem.
Który to jest pierwszy? Ty jesteś pierwszy?
Ty!
Przede mną?
A, to nie wypadł.
Pierwszy jest Jabol?
Tak, jesteś pierwszy.
Kubany.
No tak.
Ziomeczku, ty nie masz życia.
Pierwszy jest ten, który pierwszy jedzie Fortnite busem.
Diabeł.
W tym momencie jest to Jabol Ziobol.
Ja ziomal dostanie jeszcze raz.
Ja też sobie tyłem.
O.
Ale dlaczego ja cię nie dotknąłem w ogóle?
Albo jesteś pierwszy!
Ziomek, bo jesteś pierwszy, no jakby o chuj ci chodzi, no. <laughs> Ale dlaczego?
Aha, okej, dobra, okej.
Ten co leci tam!
Kurwa.
No, ten chłop zakręcony
No, no.
Wszystkich tam.
wszystkich bije.
Wszystkich wypierdolę, kurwa, nikt nie przejdzie tego i chuj.
Dobra, panowie, musimy komitywę zrobić i go wywalić w końcu.
Powtórka, panowie. Panowie, powtórka. Lecimy. Dobra.
Teraz Aura pierwszy, tak?
Iść!
Ty, Aura
Cyk,
Pa, bokiem go blokuje.
ma przerobionego, bez kitu.
wypierdalasz, jeden.
Dobra, Jabol, uważaj!
Cyk, wypierdalasz drugi. O! Ale
Jabol, trzymaj się!
O!
stracił radia, stracił.
Dobra, zablokowaliśmy go, jedziesz.
Dobra, jak będziemy się tak...
A nie,
Nie.
Nie, nie pojadę!
dobra, FK. FK.
FK.
Już ci pomagam, poczekaj, już momencik, daj.
Dobra, panowie, dołączajcie, dołączajcie, Kuba, na twardo, na twardo, wszyscy.
Jadymy, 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 jadymy. No twardo.
Wszyscy twardo! Twardo z nim!
Pu, pu!
O.
Twardo, każdy po kolei Sheparda, let's go!
Dawajcie go!
Każdy po kolei!
Co?
Dawajcie go!
<laughs> Okej.
Sheparda! Na dupcy.
O, wow!
Fajnie, fajnie było z wami jechać, naprawdę, super.
Fajnie było, panowie, żegnamy się.
Było miło.
Super przygoda, chłopaki,
Kto pojechał? Aura
Panowie,
naprawdę.
to wykorzystał, dobra.
wychodzimy. No tak.
Aurowski, jazda, wszyscy do przodu, let's go. Teraz się znowu, ale to jest przynajmniej taki face to face, że każdy się nadrabia, nie?
No, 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 no. Tak, no.
Więc się wszyscy nadupcają porówno ze sobą.
A nie musisz mi zajeżdżać drogi generalnie, bo nie musisz mi zajeżdżać drogi.
Nie, nie muszę, nie muszę, to podwójne będzie.
Jakby po prostu jedziemy sobie dalej. Kurwa.
Uważajcie tu na wodę ogólnie.
<laughs> Ty uważaj na wódę, ziomeczku.
Każdy ma inaczej wodę, więc trochę trudno, żeby akurat uważał się.
Uważaj na ziemię.
Aurowski do nadupcania!
Nie ma!
Tę ziemię.
O kurczę.
Jadę stąd!
Dobra, jedzie, uciekł, uciekł, drań!
Ajajajaj, o, dobra, szybko, szybko, enusem, anusem, anusem, wjechać w jego
Drań jest blisko mety, let's go!
Anusem, tak.
Let's go!
anus, enusem!
Wyprzedzaj! Lecisz po Aurowskiego.
O, ale fala my.
Ja pierdolę, jabol.
Okej, pytanie.
O cię w mordę jeża kopane. Mariola.
O cię!
O.
Ciul. Ale nie, wszyscy jadą tym samym,
Chodź.
No.
więc...
No.
Dobra, to boosta, boosta i do przodu. Let's go, lewa strona do
Żadnego boosta, proszę się
Ale dałoby radę go
wyprzedzania.
uspokoić.
wywalić na tym, dałoby radę go wywalić.
No, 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 lewa strona do wyprzedzania.
Nie ma. Jezus, no jak mnie podbija już samego tako, ja ledwo jadę.
No nas woda trochę zatrzymała chyba.
No, nie, wywrot...
Mam wrażenie.
O Jezu, jaka fala!
O, Jezu, jaka fala!
Mnie woda.
Ty, Jabol!
No.
Jabol fikoła zrobił, ja też w
Jaka fala!
Jezu, co jest?
sumie.
Jaka fala, what the fuck?
No mnie fala podbiła do góry.
Ale fiką!
No właśnie widzę, że tak się zatrzymałeś, chłopie, u mnie nagle.
Ale fala!
Zacząłem latać się, Lewiosa.
Co?
Lewiatowałem!
Lewiatowałem.
Lewiatowałem, panowie, lewiatowałem.
Wymiotowałem. Ja wymiotowałem, panowie.
Tak. Wingardium Leviosa.
Lewiotował. Mhm.
O, Jezu.
O nie.
Dobra, Czernobog.
O, ale fajnie mnie obróciło.
My też. Potwierdzam.
Ale fajnie obróciło.
To jeszcze.
Let's go.
<laughs>
<laughs> Okej. A, bo wy w duchu.
No właśnie, próbuję wyjechać z tego ducha, o!
Tak. O, dobra, wyjaliśmy.
Duszek.
Duszek kopciuszek.
Dusiek.
Dawać.
O, dobra, woda znikła.
Do przodu!
Zniknęła, debilu.
Ale to pędzi!
Nadupcać.
Zniknęła.
Tak, to leci, wiesz, jak po zwykłej drodze po prostu.
Pędzi.
A to nie jest tak dlatego, że to się rozpędza przez tego buga po nierównościach?
Możliwe, możliwe, możliwe.
Jakby?
Może, może.
Widziałeś, jak tam koła skakały na tym.
Możliwe, ale też przerobione były teraz, co nie?
O nie. Ale mi pierdolnie.
Ciekawe. Nie, właśnie wiesz co?
Ale z tej strony będzie ciężko.
O, dobra. <laughs> Ale jedzie dalej skubany.
Okej, ale palnął. Ciężko, ale palnął.
Dobra.
O!
Oj, to będzie...
O, ta się jedźcie!
No nie!
Nie!
Dobra, ale mam przejebany, ja jebie.
Pierwszego!
O Jezus.
Pierwszego!
Ale mam przedupcone. Zostaw mnie!
O tu.
Wal go tą rampą!
Kurde, starałem
Okej.
Patrz to, patrz to!
się.
Okej.
Dobra, dawaj, Hogaty. Ty, a jaki flaming po lewej w ogóle jest?
Okej. To jest
Izo?
Izo robił tą mapę?
ostatni ten, ostatni punkt!
Izo nam!
Chodź tu,
Walka!
Izo, halo?
kolego! Chodź tu, kolego!
Izo, damn!
Walka!
Za małego masz fiuta, ziomeczku.
Ostatni wydupcaj wszystkich, których się da!
<laughs> O nie!
O, mordę jeża.
O nie! O nie!
Szybko, szybko, szybko.
Nie, naprawdę.
Super ostatni punkt, super, podoba mi się.
Ale
Nie!
Hogacz?
gówno, a to mógł być taki game changer.
Dogadajmy się!
Ech.
To mógł być taki game changer, Jezus Maria.
O nie! Uważaj z lewej, Jabol!
Dobra, ja tam nie przypuszczam, jedziesz tam.
Jabol, uważaj!
O, na przykład jak ja kończę ostatni.
Oj, coś czuję, no.
No to nieważne, to jest...
Ty, no faktycznie to się rozpędza dobrze.
To był game changer.
Ta, rozpędza się.
O!
Zobaczymy, kto będzie miał falę.
Właśnie.
No fale mogą tylko nas zatrzymać jeszcze.
A, nie mogę sobie jechać? No, super, super.
Tak, mam falę, ale może zniknie? Zniknie, tak?
No ja cię nie nadganiam w ogóle. Ty w ogóle jedziesz szybciej ode mnie, chłopie.
Ja właśnie nie wiem, o co tu chodzi.
Ja też nie wiem, o co tu chodzi.
Ale to był zepsuty potencjał na ostatnie.
Jakby go jakaś fala zatrzymała, no.
Nie, no właśnie.
Zepsuty potencjał na ten ostatni pojazd.
Tylko dlaczego ja tak dużo
Czemu on z
Boże święty,
biję?
pierwszego miejsca jedzie szybciej?
no.
Właśnie. Nie wiem, ty.
To jest.
Bagno!
Magno!
Dobra. Bagno!
Nie dan duchu jechałeś do samego końca.
Mówię, tak by...
No ja wiem, no tak, do końca na duchu jechaliśmy.
To był tak zmarnowany potencjał. O Jezus.
Mhm.
Smutno mi teraz, bo wszyscy by się do końca A, dajże spokój. Dajże spokój. Co tam, Kuba Pyly? Ale Flaming.
A nic. Dobrze, wszystko niby.
No, ale Flaming, no. Że tego Flaminga nie widzieliśmy wcześniej?
Średni ten face to face. Średni.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.